W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, jak jest zbudowana pompa Omnigena, taka do studni, która pompuje wodę, na zewnątrz jest i zaciąga ze studni wodę. Otóż mamy taki element ze stali nierdzewnej. Tutaj jest, widzimy dziura z gwintem. I teraz wchodzi taki plastik z uszczelką w tą dziurę. Później wchodzi takie coś tutaj. Później tu jest uszczelka. Ten plastik jest bardzo blisko tej turbiny. Tutaj nam zaciąga wodę i przepompowuje. Widzimy te kanaliki przy ośce też. No i to jest skręcone ten przód na 6 śrub takich sześciokątnych. Widzieliście. I to jest cała zasada budowy.